Obudź się! Wcale nie musi tak być. Wystarczy, że pan, pani, tak, tak, i państwo również, nie będą palili w piecu śmieci. Chcę zaapelować.
Ej, jakie chcę? Raczej chcemy, nie jesteś przecież sam.
Racja! Chcemy zaapelować do wszystkich mieszkańców naszej miejscowości, aby nie palili śmieci.
Dzień dobry, czy mogłybyśmy powiesić tę ulotkę?
A proszę bardzo.
Myślę, że to jest bardzo fajna akcja, szczególnie w okresie zimowym, kiedy ludzie palą w tym, co się da.
Zgodnie z artykułem 86 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej każdy jest obowiązany do dbałości o stan środowiska i ponosi pełną odpowiedzialność za spowodowane przez siebie jego pogorszenie.
Chroń naszą planetę.